Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam bardzo serdecznie. Tym razem troszeczkę inne miejsce poświęciłem się dla Was. Mam tutaj pada, gram na konsoli Xbox Series X. Jak widzicie, już mamy, klikam kontynuuj. Troszeczkę sprawy się ogólnie pokomplikowały, bo musiałem jakby dwa razy to pobierać na konsolę i tak dalej, ale w końcu to mam. Jestem na innym koncie, ale to chyba nic nie zmieni, po prostu nie będę mógł importować samochodów. Słyszałem, że import samochodów działa, działa też cross progression, czyli to, co grałem na PC, się synchronizuje właśnie z konsolą. Więc tak naprawdę jak kupicie sobie grę na konsoli, to będziecie mogli sobie ją zagrać również na PC i odwrotnie. Oh yeah!
This playlist is a unique Motorfest experience.
Widzicie to? Widzicie? Jak to w końcu wygląda?
It's called Made in Japan.
Aktualnie gra jest ustawiona po polsku oraz w trybie jakości. Na razie sobie stwierdziłem, że zagram na początek, jakość się liczy, potem zobaczymy, jak będzie wyglądała wydajność, czyli płynność. No ale wydaje mi się, że nawet w tej jakości jest i tak płynniej <laughs> niż na PC-cie. Na PC-cie te dropy klatek były masakryczne.
Made in Japan is the way to experience Japanese car
Może do tego tematu potem wrócimy, a teraz zobaczcie to, nie?
meets tradition.
Sam początek gry, pierwszy raz, kiedy dostajemy auto w nasze ręce i dostajemy coś, za czym fani Forzy Horizon czekają praktycznie od początku, czyli taki klimat azjatycki, jakaś Japonia, Chiny, Hongkong i tak dalej.
From mountain peaks to city streets, this journey is not
Mamy smoki właśnie takie związane głównie chyba z Chinami, jakiś tam chiński Nowy Rok i tak dalej. Są jakieś neony, odbijają się w wodzie, jest mokro, są takie różowe i jakby to powiedzieć cyjankowe chyba kolory.
Trying these playlists out for you is what I call a
No takie ogólnie azjatyckie rzeczy, tu cyk, znowu smok.
the center of all the action, racing these Japanese drift masters.
Jeszcze mamy dodatkowo auto azjatyckie również, czyli Toyotę Suprę.
Just awesome.
Może trochę zbyt dobrze nie jeżdżę tym autem, ale możemy ten fakt akurat pominąć aktualnie, bo gram na padzie. Ja głównie gram na klawiaturze, więc też modelu jazdy tak dobrze nie mogę ocenić. Ale musicie mi uwierzyć na słowo, że jest lepszy niż w The Crew 2. No i come on, jak to wygląda graficznie. No oczywiście nawiązania do Forzy Horizon 5 muszą się tutaj pojawić w tym filmiku, bo to jest jakby, wydaje mi się, aktualnie największy rywal Forzy. Więc graficznie mogę powiedzieć, że The Crew 2 to w ogóle nie ma w ogóle podjazdu tutaj. Tamta grafika była o wiele gorsza. Natomiast z Forzą Horizon 5 wydaje mi się, ta gra jak najbardziej może walczyć. Wydaje mi się tak finalnie, że ta gra nie jest chyba aż tak dokładna, tak idealna graficznie jak Forza Horizon 5, ale ta gra tutaj The Crew nadrabia to, wydaje mi się, efektami i swoją kolorystyką.
Street racing their way through mountains and motorways was amazing. The next playlist was Off-Roading a chance to race into the wild.
Forza Horizon 5 wydaje mi się jest taka dosyć stonowana, stara się oddać rzeczywistość i tak dalej, a tutaj wszystko jest takie Mega kolorowe, tutaj widzę słoneczko mega po oczach daje. Po prostu gra ma jakby dla nas być bardzo kolorowa, bardzo przyjemna i tak dalej. Nie ma iść raczej w realizm. Zresztą widać na przykład tu mamy jakiegoś, nie wiem co to jest, byk.
Driving off-road gives you an opportunity to carve your own path, to explore the open expanse.
Masa jakichś różnych takich elementów, tutaj jakieś flagi się powiewają i tak dalej. No czuć, że tutaj jest jakaś większa pompa w tym wyścigu, bym powiedział, niż na przykład w Forzie.
The island becomes your playground. Total freedom becomes your creed.
Ale graficznie jakbyśmy się przyjrzeli bliżej samochodom, prawdopodobnie czy nawierzchni, czy czegokolwiek, no te teksturki raczej takie dobre prawdopodobnie nie będą. Nie wiem, no pewnie poczekamy na jakieś porównania. Ogólnie mogę powiedzieć tak na koniec, że i Forza Horizon 5 i The Crew Motorfest wyglądają bardzo, bardzo podobnie na pierwszy rzut oka. Dźwięku aktualnie nie powiem wam, czy jest dobry, czy nie, <laughs> bo jak zauważyliście, nie mam słuchawek, też musiałem ściszyć telewizor praktycznie na maksa, żebyście coś usłyszeli.
4x4s, pickups, quads, you're given every chance to go off the beaten path.
Żebyście mnie słyszeli w zasadzie, bardziej o to mi chodzi. Nagrywam to też na konsoli, potem to będę uploadował sobie, więc ten filmik mam nadzieję, że zobaczycie może w poniedziałek wieczorem, może we wtorek. No już dawno będzie po becie niestety, no ale takie warunki ta beta nam stworzyła, żadnego patch się nie pojawił na pececie, za czym ubolewam. No trochę szkoda, że twórcy tak kurde zrobili w weekend i żadnego patcha nie zrobili poprawiającego rzecz taką według mnie najważniejszą, czyli że ta gra nie działa, więc może wróćmy do tego momentu, gdzie się zatrzymaliśmy na poprzednim odcinku, czyli zacinanie się gry.
Off-roading is freedom, improvisation.
No wiecie, prawdopodobnie rozwiązaniem byłoby to, że odinstalowałbym OBS-a i by było wszystko git.
The next playlist is all about the competition.
Wielu tak myśli i faktycznie tak może być.
This one is for pros.
Ale okazało się, tam dogłębnie użytkownicy posprawdzali i tak dalej, że to jest coś chyba z Vulkanem, jeżeli się nie mylę, dobrze? Że po prostu OBS coś tam z bibliotekami Vulkana ma związane i The Crew, próbując do tych samych bibliotek się dostać, czy coś takiego, ma jakiś problem. Więc po prostu dlatego odinstalowanie OBS-a pomaga, bo po prostu wtedy te biblioteki stają się jakieś wolne, czy coś takiego.
Motorsports is built around racing to the top, the thrill of competing, but it's also about strategic choices, decision-making under pressure.
Nie wiem, jak to do końca działa, nie wiem, czy to jest prawda. Wydaje mi się, że to nie jest raczej błąd OBS-a, tylko że to jest... Bo tam niektórzy na przykład nie mają OBS-a i również mają taki sam problem, że dropią im te klatki coraz bardziej. Tu w tym wyścigu dokładnie pamiętam, miałem 6 do 5 klatek. W następnym to będą 2 albo 3 klatki na sekundę. <laughs> Więc naprawdę no nie jest łatwo. Tutaj to kończyłem chyba, nie wiem, z 5 razy ten wyścig. A te następne klasykami to naprawdę o wiele, wiele, wiele więcej.
There is no better feeling than triumphing with your team in what some consider
Tam się nie udało tego zrobić na pececie, bo mówili mi, że wystarczy przejechać też tą sekwencję próbną na starcie. Te wszystkie tutaj te próbne wyścigi, co teraz sobie gram. No, nie udało mi się ich po prostu. Grałem 2 godziny, przechodziłem te same wyścigi 2 godziny i nie udało mi się, bo tak jakby gra ma połączone klatki na sekundę z odświeżaniem jakby danych w grze. Czyli na przykład jak mam 3 klatki na sekundę albo 2, to tylko 2 razy na sekundę dane w grze się odświeżają i właśnie na przykład taki checkpoint, jakiego teraz tutaj przejechałem, On się nie zalicza.
call and to go for pit stop, checking on your gas, and to head.
Po prostu jak jadę mega szybko, to po prostu taki checkpoint jest, jak na przykład dwie klatki na sekundę, on może być całkowicie pominięty.
Felt good to be the champion, but then I got to go old school.
I wiele razy to mi się zdarzało wtedy, jak grałem. W razie czego wejdźcie sobie może, nie wiem, do komentarza, wkleję link do tego live'a, którego przechodziłem 2 godziny i nie udało mi się przejść, żebyście wiedzieli, o co chodzi.
Vintage garage.
Ciśniemy to, czego nie udało mi się przejść. Klasyczne auto, tutaj miałem 2 albo 3 klatki na sekundę, to była istna masakra i tutaj wiem, że wiele osób odpadło. A teraz, moi drodzy, jest giga płynnie, jest mega fajnie, ram pam pam.
Or the nostalgia. It's how these things drive.
<laughs> Aż chce się grać, nie? Więc na koniec jeszcze dorzucę to, że dlaczego nie odinstalowałem tego OBS-a. No po pierwsze dlatego, bo ja może już tą betę nie musiałbym grać, bo już ją kiedyś grałem, ale chciałem to nagrać dla was.
Outside of some collector car park, when would you ever get a chance to take these forgettable legends for a spin? That's the power of vintage garage.
No głównie dla was to chciałem nagrać, dać jakieś opinie i tak dalej, czy warto, czy nie.
Taste of an age where there was no nitro to boost you and no GPS to guide you.
Więc to jest pierwsza rzecz, a druga, ja OBS-a na kompie to ja ustawiałem z tydzień albo miesiąc.
Feels strangely
Dojście do tego etapu, na którym jestem teraz na tym OBS-ie, tego wszystkich tych ustawień, nie chciałoby mi się tego robić. Totalnie nie widzę odinstalowania OBS-a, bo wiecie, oprócz OBS-a tego nagrywania, co wam nagrywam na YouTube, ja też robię streamy i tam masa rzeczy jest poustawianych, masa jakichś kart i tak dalej. Nie chciałoby mi się. To absolutnie jest problem The Crew, a nie OBS-a, więc niech twórcy naprawią, jakiegoś patcha rzucą. Nie będę się specjalnie, kurde, męczył, tak? To jest, ja mam się męczyć dla nich, a oni by zrobiliby jednego małego patcha. Wydaje mi się, że 50 mega taki patch maksymalnie by ważył, który poprawia jakąś jedną linijkę kodu. No i każdy gracz na świecie już by mógł sobie w to normalnie pograć.
the old and into the new, they say. The next playlist is
Tutaj z ciekawostek już sobie zauważyłem, że po prostu też wtedy, jak te 2 godziny robiłem live'a, no to w złym miejscu zwalniałem, żeby te tick rate'y zaliczyć, bo ten wyścig nie był do końca, tylko on się kończył w połowie tak naprawdę. I tutaj tego już nie śmigałem. Nawet najnowsze Lamborghini, które zostało niedawno ogłoszone chyba, jakoś tak.
As soon as you saw that Lamborghini logo, you knew what this playlist was going to be.
Wygląda od tyłu bardzo...
Some of the most recognizable car designs in existence at
Właśnie nie takie połączenie jakiegoś trochę retro i nowoczesności. Mam wrażenie, że to takie LEDowe paski kojarzą mi się z neonami, dlatego mam wrażenie, że to jest troszeczkę takie połączenie klasyka ze współczesnością, nie? Ej, bo zapomniałem, że mam nitro w ogóle w tej grze, może je sobie użyję. <laughs> Jakoś za dużo grałem w gry, gdzie nie ma nitra i teraz dla mnie nitro jest taką bardzo wielką rzadkością. Wybieramy auto.
I'll hand you over to Kai, your personal AI assistant.
No ja sobie wybiorę tutaj środkową Hondę bez daszku.
When in doubt, you can always rely on her to guide you.
Ukończ 3 playlisty.
Więc teraz będziemy mieli do wyboru, może pominę te cutscenki, nie będę wam też nic zbytnio spoilował. Pokażę po prostu wam czysty gameplay, chociaż nie wiem, czy tu jest jakaś fabuła, aż tyle wtedy nie grałem. Więc ja wtedy sobie śmigałem tutaj 911 Legacy, ale pojedziemy sobie teraz może Made in Japan, czyli z tym, co mieliśmy styczność na początku gry. Cyk, zmieniamy na wydajność, moi drodzy, i teraz wow, tak płynnej gry to jeszcze nie widziałem. <laughs> 60 klatek, god damn. No jest gigantyczna różnica. No ja według mnie raczej w grach zawsze będę wybierał 60 klatek zamiast grafiki. Dla mnie płynność jest zawsze ważniejsza. Bo wtedy się o wiele przyjemniej to ogląda i gra oczywiście, nie? Ło, jakie uniki.
Japanese vehicles are a modder's dream. These souped-up speeders pack a pile of torque.
Dobra, więc może przejdźmy do takich... Tam The Crew 2 raczej hejtowałem, no wiecie, nie podobało mi się, a tutaj tu raczej możemy zacząć od superlatyw. Ok, może zacznijmy od takiego jednego małego myku. Bo to widziałem akurat na Reddicie, jak sobie wczoraj przeglądałem. Ok, jestem z pierwszej osoby, niby wszystko normalnie, nie? Ale jak widzieliście przed chwilą, o znowu, że dodajmy trochę gazu, biegi zmieniane są ręką.
Spoiler alert! You'll be doing everything from drifting in the mountains to racing heavily customized vehicles.
Normalnie trzyma na ręce bieg. Nie pamiętam, czy w Forzie też tak jest. Tutaj to wygląda bardzo fajnie.
And there's no one better than Japanese speed racers to show you the ropes.
Ale to nie wszystko. Zobaczcie teraz. Patrzcie na kierownicę i układ rąk.
You'll get extra detail real soon, but let's get to the container first.
Widzicie? A gdzie mi tutaj się wpakujesz? On normalnie, w Forzie maksymalnie chyba jest coś takiego, nie? Że on tylko skręca tymi rękami tak na maksa, a tutaj nawet przekłada te ręce. I to jest według mnie bardzo, bardzo fajne. I wydaje mi się, że The Crew takimi szczegółami, jeżeli będzie miał ich bardzo dużo, to będzie miał szansę wygrać z Forza Horizon 5, jeżeli chodzi o taką najlepszą grę aktualnie, nie? Bo wydaje mi się, że to jest aktualnie najbliższy rywal Forzy, który może z nią wygrać, bo Need for Speed według mnie nie ma takiego podjazdu. I dojechaliśmy do tego miejsca, mamy tutaj ładne drzewko, taki styl. I odpalamy naszą playlistę.
Here we go.
Dobra, pominę to wszystko. No i moi drodzy, zbieramy się na pierwszy event.
What's coming up?
Więc co? No model jazdy. To jest problematyczne, bo ja jak grałem to na klawiaturze, to było wtedy spoko.
We couldn't take you to Japan, so we brought Japan to you.
Nie wiem, czy coś zmieniali, jeżeli nic nie zmieniali, to jest nadal spoko.
There's a special gathering tonight at the Japanese temple.
Przynajmniej lepiej niż w The Crew 2.
The start of a whole new experience.
Co mogę powiedzieć, jak gram teraz na padzie?
Here's what to expect when getting there.
No, gra mi się w miarę przyjemnie.
A traditional Japanese summer vibe and lots of Kyusha cars, meaning iconic, classic, and made in Japan.
Model jazdy na padzie jest w miarę responsywny. Auto kiedy ma wpaść w drift czy w jakiś poślizg wpada, a jak ma być przyczepne, to jest przyczepne.
On top of this, expect some exciting encounters.
Więc według mnie jest tutaj, nie jest też tak sztywno jak na przykład w The Crew 2, nie? A co tu? Jakie wyścigi są z innymi?
That's right.
Lol, jak tutaj wszyscy jechali, dziwnie.
Both of us killer people to introduce you to an authentic Japanese racing experience.
<laughs> Więc w The Crew 2 było bardzo sztywnie, tutaj według mnie jest w miarę miękko.
Though
Honda NSX z gigapotężnym tyłem, ale ładne światła świecą.
No to był ten sam event, to ktoś inny. Czyli jakby duchy tych graczy, co grają, one są wyświetlane cały czas. Coś podobnego jak w Need for Speedzie 2015. Jak ktoś rozpoczął wyścig na mapie, no to wtedy wszyscy widzieli, jak oni sobie ten wyścig śmigają. No i przejdźmy jeszcze do takiego jednego tematu klimatu, fabuły i tak dalej. Zobaczcie, jak tutaj to wygląda. Ja na razie grają, no może nie grałem tak dużo, ale tutaj na każdym kroku, zobaczcie, jakieś balony, jakieś tu lampiony, tam na przykład w tle, widzicie tam w tle, jakby, tam gdzie jedziemy teraz? Jest masa lampionów. Ja tutaj czuję o wiele większy klimat niż w Forzie Horizon 5. Tam jak jedziesz wyścig, to nie ma nic, nie czuć w ogóle tego festiwalu, są tylko takie twarde barierki na każdym zakręcie, żebyś na pewno nie wypadł z niego. A tutaj po pierwsze tych barierek na większości zakrętów nie ma.
You sound just like Shingo.
Na przykład tu widzicie, jest taki zakręt, nie mają żadnej barierki. Są takie wielkie strzałki, ale one oczywiście tylko mówią, gdzie masz skręcić.
The end of it, right?
To według mnie jest o wiele lepsze. Ja też na przykład byłem fanem takich wyścigów, gdzie nie było barierek.
Focus and win this thing then.
To uliczne wyścigi się nazywało w serii Forza Horizon. No to akurat jest taka barierka wielka. Ale na niektórych zakrętach nie ma. No tu jest akurat gigantyczny zakręt to był. Ale tu na przykład widzicie, są zakręty i barierek nie ma, czyli można wypaść. Online będzie o wiele przyjemniejsze tutaj, taką mam nadzieję. Ogólnie The Crew raczej też nie będzie, wydaje mi się, miał jakiejś fabuły, jeżeli jakąkolwiek w ogóle ma. No nie spodziewam się, to raczej jest gra, gdzie się kolekcjonuje samochody i sobie nimi jeździ. Coś podobnego jak Forza Horizon teraz. Chociaż chętnie bym zagrał jakąś fabułę od zera do milionera czy coś takiego, jak było na przykład w przypadku pierwszej Forzy Horizon. No dałoby to klimatu grze i taką jakby poczucie progresu. O, też tutaj zobaczcie teraz to. Jak tutaj ładnie wyglądają finisze i teraz takie podsumowania punktów. No ja trochę już poglądałem tych gameplay i tak dalej, bo nie mogę się doczekać, widzicie, nie? I do każdych eventów tło jest inne, to według mnie jest o wiele ciekawsze, bo na przykład w Forzie Horizon 5 zawsze to jest takie kółeczko, na którym stoją samochody i ludzie. I to jest według mnie takie nudne, a tutaj cały czas to się będzie zmieniało i tak dalej. Jest troszeczkę według mnie tutaj ciekawiej to też zaprojektowane. No według mnie, ja na tą grę raczej będę czekał.
Even notorious racing groups like the Midnight Club got their teeth here.
Czy kupię na premierę? Prawdopodobnie. Zapowiada się, że to będzie bardzo fajna gra, godny rywal Forzy. Wtedy też wszystko sprawdzę, ilość kontentu i tak dalej. Przy okazji ta gra w ogóle coś takiego bardzo ciekawego zaproponowała, czyli właśnie te... Jak graliście w The Crew 2, to będziecie mogli sobie zaimportować wszystkie swoje samochody z tamtej części, jeżeli są dostępne oczywiście w tej części.
Co jest według mnie bardzo fajne, bo dzięki temu unikamy nudnego grindu, który w Forzie często się taki pojawia, bo teoretycznie zaczynając Forza Horizon jakąkolwiek nową, od razu już dostajemy najszybsze samochody, więc to totalnie nie ma sensu, żeby był jakikolwiek progres aktualnie. Ale na przykład musimy zdobywać te same samochody, na przykład czekając tygodniami, żeby w końcu się to pojawiło w weekly. I te weekly męczyć, które jest nudne, bo cały czas te wyścigi weekly są takie same w Forzie Horizon, co mnie bardzo nudziło. Tutaj jeżeli jakieś auto już zdobyliście w dwójce, w The Crew, tutaj sobie je zaimportujecie i już je macie.
Well, then I believe you're in for a treat.
Co jest naprawdę według mnie bardzo, bardzo dobrym pomysłem. Tylko po prostu zdobywasz nowe samochody, jakie się tutaj pojawiły. Bardzo fajna opcja, to muszę na pewno pochwalić.
So basically, Crash rents car, the planet.
Również muszę pochwalić to, znaczy jeszcze nie wiem, czy muszę pochwalić, ale wyobraźcie sobie, że The Crew 2 wyszło w 2018 roku. Aktualnie mamy 2023 rok.
That path is perfect to get a taste of the Wangan spirit.
Lepsi matematycy już wyliczyli, że to jest 5 lat.
Maximum Japanese language.
<laughs> 5 lat naprawdę The Crew 2 jest wspierane, bo nawet w tym miesiącu, w lipcu, był patch, który dodawał nowe samochody, nowy content.
Picture the Tokyo Bay Shopping with one thing in mind, never slowing down.
Forza Horizon po 4 latach to ona już kończy sprzedaż gry, już jej nie można kupić, a tutaj po 5 latach jeszcze są patche z contentem. Więc naprawdę nie martwię się o żywotność The Crew Motorfesta, szczególnie jak z tego co widzę, to się raczej sprzeda całkiem dobrze, więc na to również będę liczył. I tych superlatyw dosyć dużo bym tu mógł jeszcze wymienić, ale wada jest według mnie jedna wada, jaka jest tutaj powielana w poprzednich The Crew.
In a Wangan race, you gotta go fast, Red. Well, guys, I don't think it's gonna be a problem. This is the skyline we're talking about.
Już to widzieliście w filmiku w The Crew 2. Części, tuning części, oczywiście sama mechanika, nie? Nie chodzi mi o jakby tuning wizualny, jakieś spoilery i tak dalej, bo to tam nie ma problemu. Jakieś numerki przy skrzyni biegów albo przy
These dragons are massive.
You got a wish to make?
hamulcach, to o Jezus. Ja totalnie tego nie lubię. To mi się kojarzy tylko i wyłącznie z grami mobilnymi i coś takiego w grze AAA, wysokobudżetowej, jakieś grindowanie złotych części i tak dalej. Ojejku, wolałbym coś takiego jak było w, nie wiem, Most Wantedzie klasycznym.
Sharp turn, careful.
Że po prostu kupujesz szybsze rzeczy w miarę progresu, a na końcu masz wszystko odblokowane i to było prześwietne i tylko hajs potrzebowałeś, a tutaj no nie wiem, czy te części mi siądą.
Reminds me of that time Shaylee missed a turn during a midnight race. It was only because he was dazzled by the moonlight.
Na razie mi nie siadają w The Crew 2, jak trochę pograłem i w innych grach też mi nie siadają.
Shut up. I remember that.
Części z numerkami takimi powinny być według mnie usunięte, powinny być tylko jakieś części takie oryginalne. No i dobra, już nie będę tego przedłużał, więc moi drodzy, szczególnie posiadacze PlayStation, tą grę wam mogę w 100% polecić. Lepszej gry z otwartym światem na PlayStation 5 raczej nie uświadczycie aktualnie, bo nie macie Forza Horizon żadnej. Więc to na pewno mogę wam polecić innym graczom. Na pewno miejcie tą grę na oku, ja tą grę kupuję na premierę, wtedy wam dam znać, jak się w to będzie grało i tak dalej. Więc co?
Śledźcie i to tyle. Pa, pa.